Rzecz w tym, że ta europejskość jest dziś rozumiana nie jako dobro, prawda i piękno, ale jako bezpaństwowa, bezideowa, kosmopolityczna breja. Breja bez smaku, bez wartości odżywczych i do tego jeszcze odgrzewana na wiele sposobów. Po prostu niesmaczna. A najgorsze w tym wszystkim, że letnia. Dzisiejsza Europa jest letnia. Może jej skosztować każdy. A to zło. Polskę, tak myślę, odrzuca więc ten, kto choćby się do niej poczuwał, nie żyje zbiorowym życiem narodu. Nie rozumie celu jego istnienia i za każdym razem wymawia się, gdy trzeba stawić na umówione spotkanie. Więc wybacz mi, Polsko, że spóźniłem się. Więc wybacz, że na spotkanie spóźniłem się. Często jednak ci, co polskość odrzucają, nie są wrogami w sensie osobistym. Są ofiarami tej wielkiej narodowej amnezji. Zapomnieli, kim są, bo ktoś im odebrał tę świadomość. Szkoła, która nie uczy, kultura, która ośmiesza, świat, który kusi łatwizną, rodzice, którzy nie są zainteresowani wychowaniem potomstwa. Polakiem nie jest ten, kto się za niego podaje, lecz ten, kto czuje w sobie echo wszystkich pokoleń przeszłych i przyszłych. Reszta to po prostu mieszkający tutaj ludzie. I na nich liczyć nie będziemy mogli. Polskość to nie jest paszport. To wierność. Wierność idei, która nas wybrała, jak pisał Rymkiewicz, w chwili, gdy stajemy wobec wieczności, przed Bogiem, historią i narodem.